O godzinie 21:37 nasz Ojciec Święty powrócił do domu Ojca. Tymi słowami 2 kwietnia 2005 roku arcybiskup Leonardo Sandri ogłosił śmierć Jana Pawła II. Nie tak dawno mieszkańcy gminy Morawica mogli przeżyć bliskie spotkanie z papieżem Polakiem podczas projekcji filmu pod tytułem Jan Paweł II. Szukałem Was. Laureat Nagrody Totus nazywanej katolickim Noblem oraz nagrodzony International Film Award film pod tytułem Jan Paweł II. Szukałem Was obejrzało w polskich kinach blisko 400 tysięcy widzów. Okazję do zobaczenia produkcji mieli także mieszkańcy gminy Morawica. Organizatorem spotkania była Fundacja Kazimierz z Bilczy.
No, zajmujemy się czasem jako fundacja realizacją takich przedsięwzięć. Miały miejsce koncerty w naszej miejscowości. Po premierze filmu majowej w kinach, kiedy obejrzałem ten film do końca, wyobraziłem sobie taką sytuację możliwą do powtórzenia u nas w miejscowości. Zawsze takimi dobrymi rzeczami, w ogóle pomysły biorą się stąd, że dobrymi rzeczami pragnę podzielić się z innymi i stąd między innymi taki pomysł. Starania trwały dosyć długo. Pan Krzysztof jest człowiekiem bardzo zajętym, ale w końcu po prawie 10 miesiącach starań udało się doprowadzić to do skutku i jak widzimy z sukcesem. Jestem bardzo zadowolony, że takie wydarzenie miało miejsce, że ludzie zobaczyli film, który naprawdę jest warty obejrzenia i jak gdyby nawet obowiązkowy.
Jan Paweł II. Szukałem Was to największa produkcja w historii polskiego dokumentu. Realizowane było przez 4 lata w 120 lokalizacjach na 4 kontynentach w 13 krajach, w tym we Włoszech, w Watykanie, Izraelu, Polsce, Meksyku, Jordanii, Boliwii, Kamerunie, Turcji, Maroku i na Malcie. Obecni na projekcji w kaplicy w Bilczy oglądali film z zapartym tchem. Pokaz zakończył się długą owacją na stojąco.
Bardzo mi się podobał. Bohaterem oczywiście był Jan Paweł II, a to bohater, który uczy nas pokory, ale daje też ogromnego kopa. I ja po tym filmie się czuję właśnie taka naładowana i bardzo się cieszę, że go mogłam obejrzeć i szczerze mówiąc najbardziej mi się podobały ostatnie zdjęcia, końcóweczka, kiedy papież już po własnym pogrzebie po prostu pięknie się uśmiecha do nas. Jest mu tam dobrze. Ja się z tego bardzo cieszę.
Po filmie goście specjalni, znany prezenter i narrator filmu Krzysztof Ziemiec oraz reżyser filmu Jarosław Schmidt spotkali się z publicznością. Jak podkreślał reżyser Jarosław Schmidt, to nie jest film, który ma za zadanie podsumować papieża i jego pontyfikat. To jest bliskie spotkanie z człowiekiem, z wielkim papieżem.
No to była przede wszystkim idea taka, aby powstał film o Janie Pawle II, którego jeszcze w Polsce nie było. Taki film, który będzie nie tylko na miarę tego pontyfikatu, ale będzie też na miarę po prostu naszych czasów, który będzie jednoczył różne pokolenia, pokolenie mojej babci z pokoleniem naszym, aby ten film był dosyć, aby po prostu miał szansę być widowiskiem współczesnym, które nie będzie też pozbawione przez swoją współczesność, które nie będzie pozbawione również głębszych walorów, głębszych myśli. My chcemy po prostu zrobić dobry film o nim. I przede wszystkim taka myśl nam przyświecała, więc to nie jest film, który ma za zadanie podsumować papieża i jego pontyfikat. To jest takie bliskie spotkanie po prostu z człowiekiem, z niezwykłym człowiekiem, który był wielkim papieżem. I tak chcieliśmy zrobić ten film.
Bardzo miło pracę nad filmem wspominał dziennikarz Krzysztof Ziemiec, dla którego osobiście udział w tym filmie, jak podkreślał, jest hołdem oddanym papieżowi.
Jak ja wspominam pracę? Jako jedną wielką przygodę, tak po ludzku po prostu, no bo to w snach może się tylko wydawać, że w jednym czasie będziemy gościć na tylu kontynentach, w tylu krajach, bardzo ciekawe z punktu widzenia i historii świata, i historii chrześcijaństwa. A z drugiej strony jako ogromne wyzwanie zawodowe na pewno, a z trzeciej strony jako niezwykłą przygodę duchową, bo dla człowieka wierzącego móc odwiedzić Ziemię Świętą, móc być w tylu miejscach w Watykanie, Rzymie, móc być na Malcie, móc widzieć rozkwit chrześcijaństwa w Afryce czy Ameryce Południowej. No jest to niezwykła rzecz, która myślę mało komu jest dana, nam była. Dla mnie jako Polaka jest absolutnie wzorem i polskości, i człowieczeństwa, i humanizmu. Jako kapłan no, jest niedoścignionym wzorem takiego prawdziwego kapłana, ojca duchowego, prawda, Kościoła. Jako papież wzór wzorów, prawda, jego podróże apostolskie to jest coś, co po prostu dokonało absolutnej zmiany w duchowości współczesnego świata, a w końcu jako człowiek, jako Polak jest to Wzór, autorytet, największy Polak, jakiego wydała Polska od wielu set lat, jeśli nie kilku tysięcy lat, prawda? I boi się, że równie wielkiego człowieka Polska nie wyda w ciągu najbliższych, nie wiem ilu, ale iluś tam lat na pewno. Więc cieszmy się Janem Pawłem II, nie zapominajmy o jego słowach, które nam zostawił, a są bardzo aktualne i do dziś, są bardzo mądre i bardzo ważne. I myślę sobie, nie próbujmy, żeby, znaczy nie pozwólmy, żeby to, co nam zostawił, to kim był, żeby gdzieś tam odeszło w zapomnienie, żeby gdzieś nam to uciekło.